Cześć, Rek, ile jeszcze zostaniemy w tym związku przydupasów? Cholera, guru kota, ile razy mam ci razy mówić się, cholera mi się język zaplątał, jesteśmy w Związku Radzieckim tępy bananie. A czy ja ci wyglądam na baba banana? Nie na gruszkę pierdolcu. Tak, naprawdę, a ja myślałem, że na fasolkę, taką czerwoną, nadziewaną schabami, a ty mi wyglądasz na arbusa, takiego. Morda w szklankę, normalnie aż świecisz swoją inteligencją do kwadratu jak radioaktywny szampon do włosów do suchych włosów szauma. A po co my tu jesteśmy, towarzyszu broni? Jesteśmy tu po to, mój, jakże inaczej mądry przyjebie przyjacielu inaczej, po to by wykraść ruskie dane. Ja już to zrobiłem i zostaje mi jeszcze do zrobienia Mission Impossible, a ty masz jakże trudne i niemożliwe zadanie ukrycia się w krzakach za stodołą. Chodź za mną, zaprowadzę cię tam, bo boję się, że się zgubisz i trafisz do obozu prawników. Uwierz mi, ruscy prawnicy to demony z nie z tej ziemi, innymi słowy to takie cwele z kondonami na głowach. Ale wzajebiście. Mama mia, wsadź se w dupę kija, pchaj pchaj aż poczujesz w dupie raj. A, gdzie jecisz debilu? Hehe, patrz, znalazłem zwłoki. Rozumiem twoje nekrofilskie, kurwa kamerzysta to nie dyskoteka. Tak lepiej, dobra już nic nie rób, pobawimy się w chowanego. Zajebiście, juchuj. Ale wiocha, nawet kibla nie ma, a ja przecież muszę porozmawiać z prezydentem. Bo cholera, przepraszam, chyba nie skorzystam. Chwileczkę, ty z irokezem chodź tu. Agent Lajkonik, co ty odpierdalasz? Mam info do Questa, masz tam rozpierdolić w trzy dupy jakiś wibrator, czy coś tam. Nie gestykuluję, bo mi ręce zdrętwiały od sikania. Dobra, wskakuj do kibla, tam jest tajne przejście do ruskiej bazy. O fuj, nic lepiej nie mów, lepiej by cię nikt nie zobaczył, a jak zobaczy to wiesz co robić. Spadam na teletubisie.
Hej, oto my, komisja etyczna i higieniczna. Sceny z tego serialu są ohydne i aż szambem pachną. Takie coś nie może się ukazywać, młodsi widzowie mogliby od widoku tego kibla dostać zatwardzenia. Zamiast tych scen pokażemy kojący obrazek krowy i delfina, o jaki zajebiaszczy. No to wracamy do serialu. Fuj, będę miał farta jak nikt szamba nie poczuje. Holender jasny jak ja capię. Normalnie nos wysiada, przydałby się Bris mini spray, fuj fuj. Dzień dobry. Haha, nie widzieli mnie. Łazar. Haha, jak zwykle niezauważalnie. O niezmutowane chomiki Stalina z Czarnobyla. Trzeba się pozbyć tego dziadostwa. Viva la France, ła. Goodbye reaktorze, buchacha, viva wolna republika miłośników wyłączników. A, moje serce. Spierda. A.
Witaj Obi-Wanie Klocek Ben. Miło mi cię będzie zgładzić ku chwale ciemnej strony moczu. Poczujesz ból i żal i pot spod pachy i krew i spermę, i mocz i gówno i zapach Chanel numer 5. Walcz, nie lubię gadać z tobą, więc już lepiej walczmy i niech wygra najlepszy Sith. Bahaha ha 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 ha, gin, ha ha. No nie, teraz jasna strona będzie mnie się cigać, zmywam się. A tak w zasadzie dlaczego moja scena była taka krótka? Poskarżę się reżyserowi. Jak tam przekliniaczku, smakowali ci panowie, bo ich jakoś nie dojadłeś. Będę już iść, przekliniaczku, niedługo wrócę z kolacyjką, może upoluję ci listonosza, a może wolisz głupiego strażnika miejskiego? Aha, więc wolisz listonosza. Dzień dobry panu, jestem z Ligi Ochrony Farmerów, przyszedłem w sprawie tego trolla. Jakiego trolla? A tego trolla, dia a, śmierć trollom, a a a a a. Dia a, śmierć farmerom. Czas się stąd zrywać, zanim farmerzy mnie wykastrują. Wykastrować. Niech mnie ujdzie żywcem.
To America the brave. Wise men say, near a tree by a river, there's a hole in the ground where an old man a baron goes around and around, and his mind is a beacon in the veil of The night for a strange kind of fashion, there's a wrong and a right. Near a tree by a river, there's a hole in the ground where an old man a baron goes around and around.
Niech nie ujdzie żywcem.
There's a beacon in the middle of the night for a strange kind of fashion, there's a wrong and a right.
Gonić, gonić.
Find over you.